Wiesz, jaka jest pierwsza zasada po wejściu do sklepu wędkarskiego, wiesz jaka jest?
Jaka cześć?
Nie, no jak już namierzysz sprzedawcę, nie? To pytasz o robaki, nie?
No.
No czy są białe, nie? Bo to wiesz, nie ma białe.
Nie ma.
<laughs> No i właśnie. No, ale nie, no to przynajmniej wiesz, przynajmniej trzeba obietnicy, no, trzeba obietnicy, a to jest standardowa odpowiedź, standardowe pytanie, standardowa odpowiedź, że nie ma, nie?
Są białe, są. No.
Prawidłowo. No. I dobra, i zgodnie z obietnicą jesteśmy w sklepie wędkarskim. Sprzętu jest tutaj, jak widać, po prostu tony. Tysiące przynęt. Tutaj akurat mamy pilkery, mamy wahadłówki, Hanseny, mamy haki, woblery, rapale, salmo, mepsy, cuda na kiju, wędki, obrotówki, wszystko, jerki, tutaj haków znowu mnóstwo, torby, kołowrotki, okulary, znowu przynęty, znowu masa kołowrotków, gumowych przynęt, spławiki. Tutaj taka rzadkość, przynęty gumowe firmy Profi Blinker, już praktycznie nie do dostania w tej chwili, no przynajmniej w naszym kraju. Tutaj znowu pan sprzedawca. W tym sklepie zresztą też pracowałem trochę czasu. <laughs> Bardzo fajnie.
Paweł wam obiecał i dotrzymał słowa, tak?
Tak, no bo zobaczymy, jak to będzie słychać, bo tutaj nagrywam trochę ze względu na to, że jest w pomieszczeniu i też, żeby było słychać, co do siebie mówimy, to troszeczkę inne opakowanie na kamerę założyłem.
Mhm.
No, tam mamy żyłki, więc to tak ogólnie poglądowo nie będziemy się może wczuwać nad jakimś tam jednym konkretnym przedmiotem. Tylko tak, o i telefon jeszcze. No dobra, to my sobie coś tutaj w tym czasie obejrzymy. Panie Mirku, jest maj za chwilę, zapasem właściwie, no i ja tam się wydziczałem na kanale po prostu, żeby opowiedzieć coś o takim spinningowym ABC, jak ktoś by chciał zacząć ze spinningiem. No i korzystając z tego, że teraz sezon szczupakowy się zaczyna i chciałby na jakieś takie szczupaki, sandacze pojechać, to jaki sprzęt mógłby kupić, nie? Tak na dobry początek, bez może jakiejś tam tragedii, jeśli chodzi o finanse, ale też takie coś, żeby to już posłużyło trochę, no to w jakich granicach i czego musielibyśmy szukać.
No jasne, bo tam mógłby wydawać dużo pieniędzy, ale żeby nie szaleć, trzeba by zacząć od jakiejś takiej podstawowej wędki. Najbardziej popularna długość 2,7.
No właśnie, tak też w tym swoim, no dokładnie.
Nie? 2,7, bo tam powiedzmy z brzegu będzie chciał połowić.
No, jeśli nawet z łódki, to też nie przeszkadza, nie?
Jakiś taki kij w granicach tam 130 zł. Spokojnie już by mógł sobie połowić. 2,7, 10,30. To akurat Mistrall jest. Taka przyjemna wędka, nie za szybka, nie jest też jakimś takim glutem.
No, zobaczymy sobie, jak to wygląda, jej akcja. No, to akurat już jest sufit przystosowany od początku, bo są kasetony, można ją delikatnie sobie przegiąć, zobaczyć, jaką ma akcję.
Tak, trzeba przygiąć.
No i to jest oczywiście wykonane, że tak powiem, zrobione też z tworzyw już węglowych dość lekkich, nie? No masy niestety w filmie nie oddam, to już się można tylko domyślać, ale jest to rzecz...
Tak. Tak, ale nie jest ciężko, nie?
Nie, nie jest ciężko, nie jest ciężko, jak na taką wędkę podstawową.
Nie jest ciężko. Dolnik też nie jest przesadziście długi. Całkiem taki, całkiem przyzwoity.
Mhm.
Myślę, że nie wiem, z 32 dolna część tutaj dolnika, może 30, nie?
No.
I
Estetycznie wszystko w korku wykonane. Również klasyczny, bardzo dobry uchwyt kołowrotka, bo z tymi uchwytami to też bywa różnie. Czasami te przekombinowane powodują problemy.
ten kij z tym zachowaniem poradzi sobie i z plecionką, i z żyłką spokojnie.
Mhm.
Także nie jest jakimś takim bardzo szybkim kijem, który gdzieś już jakby użyć plecionkę, to by go dyskwalifikowało, nie? Także spokojnie i do żyłki, i do plecionki nadaje się.
No dobra, to mamy tutaj taką wędkę. To akurat jest Mistrall Tournament 2,7 do 10 do 30 gram, a jeszcze jakąś tam taką alternatywę jakąś jakbyśmy mieli podać na przykład, nie?
To może trochę większe pieniądze, jakieś tam 160, 170, to też zależy od tego, jak tam powiedzmy go tam w sklepach ceniono, ale tak jest, tak.
No na przykład. Jakbyśmy sobie chcieli powybrzydzać, wiadomo, nie? Jak to zrobimy symulację, prawda, klienta, który sobie trochę wybrzydza.
Taki nowy sposób zbrojenia, tak, podzielona rękojeść, też ładnie to jest wszystko wykonane.
No.
Dobry uchwyt, metalowe takie wzmocnienia na pierścionkach tutaj, nie jakiś plasticzek sam, tylko taki trochę lepszy ten uchwyt.
No też tak to szpanersko jednak wygląda, efektownie dość, nie?
Tak, ale fajna, kiedy porównamy na przykład, jeżeli chodzi o sam dół, o, no jest lekkie przesunięcie, jakieś tam powiedzmy 5-6 cm, ale zawsze się to zmienia na korzyść powiedzmy tej wędki, jak ktoś lubi krótszy dolnik, nie?
Ten zielony uchwyt, no to jest fajna sprawa. Mhm. Mhm. No tak, a to jeżeli chodzi o początkujących wędkarzy, to jakie jest twoje zdanie na temat tego dolnika? Lepiej, żeby to faktycznie nie było za długie, może to przeszkadzać?
No lepiej gdzieś niech się ktoś tam na początku nie ładuje w za długi dolnik, nie? Lepiej niech to będzie w miarę krótki dolnik.
No.
Większość osób trzyma rękę tutaj, więc ten dolnik nie jest jakoś, nie przeszkadza, ale kiedy ktoś wyjeżdża ręką do góry, no to zaczyna być problem, nie?
Mhm. No właśnie.
Gdzieś o biodro zaczyna haczyć, zaczyna mieć kłopoty. Często dużo za długi dolnik powoduje, że wtedy naprawdę zaczynają być szopki, gdzieś rzuty spod siebie, przeszkadza to.
No właśnie.
Także lepiej,
Także na początek lepiej się nie wygłupiać.
tak.
Dobra, ja sobie zobaczę sobie ten drugi kij.
No to jest jakaś już toraj mata, więc naprawdę dobra jakość materiału. Z Japonii gdzieś oni to wykonują, IM8, tutaj opisano to nie. Mówię, 160, 170 zł.
No, także zaskakujące. Jeśli to jest faktycznie tak wysoki moduł węgla, jeżeli to jest IM8, no raczej by, jeżeli...
Mistral fajnie wykonał.
Tak, jeżeli by nie był, to by nie pisali, a to jest naprawdę starannie już rzecz wykonana. Mamy tutaj opis 2,70, 10 do 28 gram, czyli po prostu do jednej uncji.
Bolka obsłuży, spokojnie do szczupaka się nadaje, sandacza też. Jest tutaj trochę szybciej w tej wędce.
Tak, bo no dokładnie.
Jak to bujniesz, to...
No tak, zdecydowanie. Tutaj już mamy ten kij szybszy.
Tak.
No i też gdzieś tam bliżej szczytowej akcji, nie? Taki jest, no, szybszy, fajny.
No, ale jak się przyjrzysz, też dobrze zrobione przelotki. Ładnie jest przeniesiona cała ta osiowość, jeżeli chodzi o wkładki. Kiedy gdzieś tam popatrzymy na to, jak te przelotki są ułożone, nie ma jakiegoś gwałtownego zeskoku, bardzo przyjemnie. Dopiero dwie ostatnie gdzieś przy samym blanku, a tak spokojnie prowadzona linia gdzieś tych przelotek jest do tego, żeby te rzuty też nie były gaszone, nie?
Mhm. Tak, dokładnie, bo też jednak, no, odległość rzutu często ma potworne znaczenie, a jeżeli są te przelotki po prostu źle jakoś tam, znaczy źle, no może jakoś tam,
No, nawet możemy zwrócić na taki niuans uwagę, jak chociażby pierwsza przelotka.
no.
No popatrz, przy tym tańszym kiju jest zastosowana aż taka dwustopkowa, nie? Można by było spokojnie poradzić sobie nawet taką przelotką, nie?
Tak, potęga, nie? Mhm.
I też chyba nie byłoby źle, bo też 30 kij, nie?
Dokładnie.
O, a tu jest akurat taka, no przyjemna, mocna przelotka, więc może sobie wybrać użytkownik, czy taką chce, czy taką.
No dokładnie. Fajna sprawa.
Taki niuans, nie? Ale...
Tak, niby detal, no diabeł tkwi w szczegółach, nie?
Mhm.
No dobra, no to powiedzmy tam na którąś z tych wędek się zdecydujemy, ale mamy pojęcie, że no gdzieś powiedzmy między tam, no około półtorej stówki, tak? Sto kilkadziesiąt złotych i
Tak, 130, 150, 170 już można kupić jakiś taki węglowy kijek z korkową rękojeścią.
tak.
I spokojnie będzie służył, naprawdę, do szczupaka, bolenia.
No i tak naprawdę kilka lat spokojnie można na to łowić, nie? Nie jest to żadna tam...
Jasne, jasne. Jak ktoś tam trochę przydba o to, to nie będzie problemów, nie?
Tak. Jeżeli będzie się uważać, gdzieś nie dostanie klapą od bagażnika, ani gdzieś tam po podłodze nie będzie rzucany, no to przelotki wszystko będzie całe i tak dalej.
Mhm. Mhm. Tak, nie będzie tam czubkiem wędki odczepiał przynęt na dole, nie?
Tak, do czego ja mam na przykład skłonność.
No.
No nie, no właśnie, tak to czasem jest.
To nawet jeżeli uda się 10 razy, to jest ten raz, kiedy albo wyleci porcelanka, albo gdzieś szczyt będzie łamany, nie?
No, albo się załatwi szczytówkę.
Lepiej to rękoma odstrzeliwać, coś próbować zrobić, żeby nie wędką, nie?
No dobra, a jakbyśmy do tego mieli jakiś tam młynek dokręcić, czyli coś około kołowrotku.
No, kręcią. Mhm. Wiesz co?